Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy szósty pisemny przetarg nieograniczony na oddanie w najem lokalu użytkowego składającego się z dwóch pokoi oraz części wspólnej o powierzchni ogółem 60,45 m2 przy ulicy Robotniczej 79 na drugim piętrze z przeznaczeniem na cele opieki zdrowotnej. Forma zbycia tego lokalu to jest propozycja zawarcia umowy na czas nieoznaczony. Cena wywoławcza wynosi 9,20 zł za metr kwadratowy miesięcznie. <clears throat> Oferent przystępujący do przetargu musi złożyć swoją ofertę wyższą nie mniej niż 10% ustalonej ceny wywoławczej. Wpłynęło jedno wadium na dzisiejszy przetarg. Co tutaj jeszcze? Cena ta nie obejmuje podatku od nieruchomości, którą po złożeniu stosownej deklaracji najemca musi uiszczać w Urzędzie Miejskim w Departamencie Skarbnika Miasta. Cena ta również nie obejmuje bieżących opłat za świadczenia eksploatacyjne i opłaty publiczno-prawne. Wpłacone wadium, jeżeli oferta będzie zgodna z przedłożoną tutaj propozycją, jeżeli będzie zgodna, co miałam powiedzieć? Będzie zaliczona te wadium na poczet czynszu przyszłego. Po zamknięciu części oficjalnej tego przetargu zostanie złożony protokół do podpisania dyrektorowi i zaakceptowania. Następnie będzie umieszczony na stronie internetowej i w naszych siedzibach, na tablicach informacyjnych na okres 7 dni. Po tym terminie wygrany oferent winien zgłosić się do punktu obsługi najemców przy ulicy Jaśminowej celem podpisania umowy. To otwieramy jedyną ofertę, która wpłynęła. Oferta została złożona przez Centrum Logopedyczno-Terapeutyczne Logos Klinika z siedzibą w Elblągu. Cena zaoferowana to 10,20 zł za metr. 10 zł 20 groszy za metr kwadratowy miesięcznie. I na tym etapie część oficjalną kończymy i teraz przystępujemy do postępowania niejawnego sprawdzenia zasadności złożonych dokumentów. Dziękujemy Państwu za udział w postępowaniu.